Look how my mind
Play.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Witam Was bardzo serdecznie.
Look how my mind plays.
Dzisiaj test pierwszego auta w klasie Vintage Hustler. Tak się on prezentuje, wynik 189. Jesteśmy w Los Santos. Taki ma odgłos silnika. Świetny, no fajny, no. Miałem kiedyś Hustlera na początku ogólnie update'u, w którym dodali te vintage. I powiem wam, że dużo osób jeździło tymi autami, tymi klasykami. Teraz tak, no już rzadko. Nowi gracze ogólnie kupują te zabytkowe auta, bo są pierwsze do odblokowania na tym serwerze. I takie właśnie rzeczy możemy w nim odblokować. Teraz tylny zderzak. Widzicie, mamy chromowaty tylny zderzak, albo możemy usunąć ogólnie. O, to jest fajne, to mi się podoba. Fajne wloty powietrza, czy wloty maski. Światła tylne. Wydech. O, te podwójne są fajne. Felgi to felgi, szeroka karoseria. Boom! Hot Rod Kit. Bardzo fajnie wygląda. Ogólnie popatrzcie, ile mam kasy, 29 tysięcy. Bo sprzedałem Turka, ale spokojnie, Max Tune będzie. Tylko to jest po prostu tak nagrywane, tak jakby losowo. Raz mam te auto, raz nie mam. No i sobie ogólnie w tym odcinku też stuningujemy Hustlera. Zobaczycie sobie, jak go stworzyłem. Szczerze, ta maska najlepiej wygląda. Światła, które pasują do tego auta. Może przyciemnione. Tylne? Chyba też przyciemnione najlepiej wyglądają. Co wy o tym sądzicie? No najlepsze chyba przyciemnione. Light 6, dobra. Wydech. A wydech jaki? Vortex nie. Ace. Ace'ik. Nawet spoko. Felgi. Felgi to chyba wiem jakie. Może NFSA. Kołpaki takie. O, takie. Teraz pytanie, czy one w ogóle pasują do tego auta, czy nie. Napiszcie w komentarzach lepiej, jakie felgi wybrać do tego Hustlera, jeżeli te wam się nie podobają.
Nie, myślę, że nawet wyszedł mi fajnie ten Hustler. Napiszcie w komentarzu, jak mi wyszedł. Najlepiej będzie. Fala krytyki nie zaszkodzi. Nie, no mi się nawet podoba, no. Można nim jeździć. Tylko jeszcze pojedziemy sobie do lakiernika. No, czerwonej kropki, bo tak wygląda biednie. Z tymi białymi kolorami. Fajnie skacze. Pum, pum. Gdzie jest ten lakiernik? Teraz pytanie w Los Santos. Już tak dawno nie byłem w Los Santos. Jest, widzę, dobra. Wiem, gdzie jest lakiernik. To jest jeszcze dobrze. Przyciemnianych szybów to raczej nie będę dodawał, bo to nie opłaca się w sumie. Neonów nie, nie, nigdy neonów nie dodawałem do aut. No z wyjątkiem Vincenta. Tak, Vincenta bardzo obrzydziłem. Widzę, że tutaj jakieś typy są. Primo, to do mnie trąbisz? Tu, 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 tu. No i dobra, czas na lakierowanie auta. Lakier. Standard perłowy, jak to wygląda. O, to nawet fajne jest. To jest matowy. Nie, to jest matowy. To co to jest tamto? Dobra, naklejki. Warstwa pierwsza. I chyba wiem już, jakie dodać naklejki. Tak, będą to płomienie. Idealnie pasują zawsze do muscle carów. Nie, to nie jest muscle car. Patrz, jak fajnie wygląda. Mi się podoba. Bardzo fajnie pasuje. Mi się podoba. Co tu może jeszcze dodać? Ogólnie myślałem nad tym, czy by tutaj nie dodać takiej jakby krwi. Coś takiego jak miałem w Bullecie. Takiej oczywiście sztucznej krwi, ale raczej by nie pasowało do Hustlera. Do zabytkowych aut, nie? Tak średnio. Nie, nie pasuje to. Lepiej tak zostawić. Tylko jeszcze pytanie, na jaki kolor felgi zrobić? To jest bardzo ciężkie pytanie. Bo czarne tak średnio. Chociaż... Może takie? Czy pasuje taki kolor? Taki nie. Może szary? No czarny tak słabo, nie? Widzicie? Tak słabo. Czarny, a taki może ciemnoczerwony?
No dobra, zostawię go. Zostawię ten kolor. W razie czego napiszcie to też. <laughs> Czy pasuje, czy nie. No i myślę, że możemy powoli testować te auto. To auto, te auto, to auto. Walić. Przetestować ogólnie na wyścigach, więc sobie tutaj już pojadę na wyścigi. Wycinać to raczej nie będę, po co? O, koleś ma Atajpa. Atajpa, Atajpa. Tak sądzę. O Jezu, dopiero zauważyłem, że maska jest taka niesymetryczna z tym wzorem, z naklejką. Dobra, tam to się naprawi po odcinku. O Jezu, jakaś... Co to? Jaki zwieśniaczony intruder! Jedź, jedź, jedź! <laughs> O Boże! Moje oczy krwawią! Dobra. <laughs> Widzimy się na wyścigu. Chociaż jaki tutaj mam daily? Ukończ 10 wyścigów, 65 body pointów, mam 462 tysiące reputacji, ale słabo. A wolne RP 100 tysięcy. O, wiecie co jest właśnie plus tych zabytkowych? Że o Boże. Że będę bardzo szybko wyszukiwał wyścigów. Bo dużo ludzi siedzi teraz na szybkich wyścigach. Chociaż i tak było najwięcej ludzi w połowie sierpnia. Oczywiście wszyscy wiemy, przez kogo to się stało, więc nie muszę tłumaczyć. Czy to jest Drift? Nie, to jest Street X. Wow! Pierwszy raz Street X na moich testach. Tylko co tutaj testować w tych Street Xach? <laughs> Przyczepność? Na stoku? Ale ty Primo mnie dziabnęło. Idź stąd, Primo. Nie wyprzedzisz mnie. Nie, mi się bardzo podoba. Fajnie mi wyszedł Hustler. Jestem zadowolony z niego. Tak, jestem bardzo zadowolony. Ma bardzo fajny odgłos silnika. Bardzo mi się fajnie nim jeździ. Polubiłem go już. Nigdy tym Hermesem nie jeździłem. To jest ciekawe. Pamiętam z... O Boże, o Boże. Co ja zrobiłem? O, jak ja przegrałem z tym futo beznadziejnie. Jest. To się wytnie. Nie, dobra, lepiej coś. Nie, nie wycinamy tego.
No i kolejny wyścig to będzie Refurbishment Tor. Znowu Futo jest jako przeciwnik. Ej, nawet bardzo fajne Futo. Bardzo fajnie zaprojektował koleś Futo. O, tutaj Primo też było. Widziałem przez chwilę. Ej, nie, nie skacz. Nie skacz, Hustler. Bardzo fajne futo. Mi się podoba. Czego mi te futo przypomina tego Volkswagena. To była Jetta? To chyba była Jetta z Szybkich i Wściekłych, co jeździł ten typek. Co przegrał draga z <laughs> jakimś typkiem i co go zastrzelili. Chyba wiecie, o kogo mi chodzi. No ten, co jeździł tym białym Volkswagenem Jettą zwieśniaczoną. Jezu, co ja robię? Nie wiem, no tak mi się bardzo przypomniał ten wóz. Jak popatrzyłem na futo tego typa. No i wyprzedził mnie, widzicie. Trzeba w tym okrążeniu dogonić go. Tak, dogonić go. Tylko tak jak widzę, to bardzo lubi tego Hustlera podrzucać. I to bardzo. Przydałoby się w zawieszenie zainwestować po odcinku. To nie będzie tak skakał. Oj, chociaż może tak trudno będzie wyprzedzić go. No właśnie. Oddala mi się bardzo. O Jezu, no ja mam chyba jakiegoś zeza. Drugi raz w tym samym miejscu uderzyłem. Nie, już go nie wyprzedzę, już w ogóle. Oj, tu nad nie trafiłem. Aj. Ty ślepoto. No dobra, kończymy jako drudzy. I co? I widzimy się w kolejnym wyścigu. Będzie to Drift, Airport Track 5, znowu Futo. Futo, Manana, Manana? Widzę, że tylko z Futo powalczę. A co to, jacyś bracia? Na to wygląda. Tylko czego Mananę wzięliście? Dlaczego? Dlaczego Mananę?
Dobra, nieważne. Driftujemy Hustlerem. Oczywiście po białych kreskach najlepiej. Najwięcej kasy dostajemy. Nie kasy, punktów, punktów! 20 tysięcy już. Latam bokiem. O, ktoś zrobił 999 <laughs> punktów. 1000, 2000, 10 tysięcy, 60 tysięcy. No już 70 tysięcy zrobiłem. No dobra, 80 tysięcy. A, bo to jest ten najdłuższy tor w sumie. A, na takim torze to można pociągnąć na 200 tysięcy. Zrobić można. Ale nie Hustlerem, nie Futo stokowym? Futo stokowym to ja nie robiłem tyle. Mniej troszkę, ale Elegy to zrobicie tutaj 200 tysięcy na jednym okrążeniu. Spokojnie. A w ogóle światła, nie? Bo zapomniałem o światłach. Jakie tutaj światła dodać do Hustlera? Ogólnie kolor czerwony, żeby tak jakby, nie wiem, muscle car zrobić z niego, takie groźne auto, czy może takie żółte, takie do vintage podobne. Też napiszcie, <laughs> jaki kolor świateł dać do auta. Bo jak mówiłem, przyciemnione szyby nie opłaca się. Chyba że do magazynów, żeby maksować Hustlera <laughs> na magazynach, to tak, to wtedy tak. W ogóle ile ja mam tutaj punktów? Gwiazdek na tym Hustlerze, to bym mógł go maksować. 80 tysięcy, nawet nieźle. Czego Futo ma tak mało punktów? 100 tysięcy jest Drift King. 240 tysięcy. Oni ledwo co 30 tysięcy mają. Widzę, że ktoś dojechał do mety już. Dwóch w ogóle dojechało do mety. Manana i Manana pewnie. A nie, jednak nie. Futo i Manana. Czyli co, on zrobił z tym Futo 5000 punktów? Czy tam więcej? Jak?
A chyba, że może setup specjalny pod tory i sprinty. To by wszystko wyjaśniało. No, 10 tysięcy. To Manany go wyprzedziły nawet. Takie trochę... What the fuck? Dobra, pojedziemy sobie kolejny wyścig. I będzie to North Venturas, wersja odwrócona. Jedno okrążenie. Rywal to Primo. Co tam jeszcze, bo nie widziałem. No, dużo widziałem. <laughs> Dużo widziałem. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, z czym jeszcze jedziemy. Ale wiem, że jedziemy znowu z Futo. Wow. Te Futo to taka trochę Toyota MR2 z Worda. <laughs> What the fuck? Co się stało z tym Futo? Jak to podrzuciło? <laughs> Dobra, mam przewagę. Trzeba ją wykorzystać. No nie, ale jak skaczę tym Hustlerem, to się nic nie da z tym zrobić. DJ Diego. To chyba było Primo, to nie? Czy co? A zresztą nie wiem. Chcę to wygrać tylko. No patrz, jak to podrzuca. Oj. O, nie, nie! Oh my god. Zaraz mnie Futo dogoni. No już go widzę. Trzeba się skupić. Skupić. Tak w ogóle kiedyś jeździłem na padzie na tym serwerze i powiem wam, że nawet, nawet można fajnie jeździć. Ale ja tylko jeździłem na kamerze z pierwszej osoby, tak jakby powiedzieć. Z maski, o, z maski. Albo z przedniego zderzaka. To była kamera i nieźle. Fajnie mi się na to jeździło. Ale szczerze bardziej wolę klawiaturę. Takie już przyzwyczajenie. No i co? I chyba skończymy sobie na pierwszej pozycji. Ogólnie to jakiś typek wyszedł, no to źle, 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 źle. Tylko zapomniałem zreportować go. Zreportować. No i to będzie powoli koniec tego testu Hustlera. I tak, rozpoczynamy klasę Vintage. Spokojnie, unikaty też będą. Może będą nas z vintage'ami, no tak, jakby to powiedzieć, tak na zmianę. Raz Hustler, teraz Futomax. Będzie później Hermes i temu typu. No i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Czekajcie na kolejne odcinki z Need for Speed San Andreas, Multi TV, to elo!